Widzowie, dzisiaj kolejna część Minecrafta Premium. No, Minecrafta Premium. Chciałem powiedzieć Minecrafta na nudę, bo wcześniej nagrywałem serię z Minecrafta na nudę. Ale jestem. Słyszałem, że jest jakaś nowa aktualizacja, ale jeszcze nie wiem jaka. Widać, że skrzynek ani villagerów nie zaktualizowało i villagerów nie ma, a skrzynki puste. W sumie czemu by miały być pełne? A te świnie to... Nie wiem. Tutaj może coś będzie nowego? Nie. Może w skrzynce? Nie. Enderman nadal. A masz. Dobra. To sprawdzę jeszcze tutaj, bo ostatnie miejsce, gdzie yy, ten, gdzie mogła być ta aktualizacja. O! Jest! Ale będzie ogólnie nic nowego. Ciekawe, czy da się odrodzić smoka. Wieś and City. Jaka wieś? Co? Dobra, idę. Wow. Przepaść. Zabuduję się tam na wszelki wypadek, żebym nie spadł. No i oczywiście źle postawiłem blok. Dobra. O, statek jest i to. Więc Maciej Stef. Wow, ale super. Mogę was pobić? Dobra. Wchodzę na górę. Wow. Co to za dziwne pochodnie. To już to samo było, było kryształem. Minecraft Premium. Proszę mnie nie oszukiwać. Wow! Jakby jeszcze mending i ciernie trzy, no to ten. To by był, był full, była full klata. Ochrona trzy, niezniszczalność dwa też dobre. Na kill off. Fortuna dwa, wydajność cztery. No dobre. Wszystko tutaj dobre. A pod hajaka. Natychmiastowy. Dobra. I tutaj? Nie. Ale to zabiorę. A, zapomniałem, że to tak działa.
Dobra, naprawię to. Już szybko rozwaliłem. Dobra. Mam obsydian. A mój ten kilo wymienię. Założę nowy hełm i nową przenośną klatę, co mnie przed wszystkim ochroni. I tutaj będę miał zapasowego seta. A z diamentów to czekaj, no co mogę zrobić z diaksów? Siekierkę chyba zrobię. Coś jeszcze ciekawego mogę? Nie, dobra, to zrobię siekierkę. No i spoko. Dobra, teraz włożę tutaj tylko jak o, obsydianem. Obsydian jeszcze mogę skopać, bo mam diamentowy kilo. Elytra! Dobra, tutaj natychmiastowy zdrowie dwa wszędzie. Fajne. Elytrę to sobie nawet założę. No i super. Wow. I stąd zeskoczę. To co bym zle... bym nie mógł jak się wydostać. Więc lepiej nie ryzykować. Dobra, tutaj wyjście. No i dobra, to teraz wejdę na drzewo. Jak się da. Nie da. Super. To wejdę na budynek. O, ale super, to jest teraz na drzewo. Au. Ale dobrze, że mam dobry hełm, więc za dużo mi to nie zadało. Dobra, to ja już się chyba z wami żegnam i po prostu now. W sumie jeszcze sprawdzę. Rozkopię drzewo. Nie ma nic. No tutaj coś. To nara. To jest mój domek oficjalny. Pa.